Do kogo teraz jedziemy?
B
Jedziemy do kogo?
E
Do kogo my jedziemy? Trudna literka, no. <laughs> Do, do kogo jedziemy?
E
No, jeszcze raz. Nie ten paluszek. Który to był paluszek?
E I
Ignaś, tak, brawo. I kto jeszcze będzie u Ignasia?
W
Kto będzie jeszcze? Franio będzie?
B B B B B
Tak, będzie Franio. Super.
B B B
A co będziesz robił z chłopakami?
G
Co będziesz robił z chłopakami, Franeczku?
M
Będziesz się bawił czym? Autami wielkimi? A ty weźmiesz jakieś auta do Ignasia i Frania?
Tata.
No, dadzą ci chłopcy też auta, ale ty weźmiesz auta? Bierzesz auta do Ignasia? Masz spakowane już w plecaku swoje samochody? Dobra.